Może mogło być lepiej, no ale cieszymy się z tego, co jest. Kolejny puchar, więc to cieszy. Natomiast plany są takie, że następna sobota to jest puchar Mistrzostwa Polski, przepraszam, i to jest ostatni start tego lata, można powiedzieć, Mistrzostwa Polski, pojedynczy start, dosyć ważny, no ale no taki po prostu dwa skoki trzeba skoczyć i, i zamykamy sezon, jak chodzi o starty. Cały jeszcze październik, myślę, że pół listopada będzie skoków no, na Igielicie, dużo treningów na sali, a później to już trudno powiedzieć, no, kiedy spadnie śnieg, kiedy, gdzie pojedziemy, bo to wszystko w zależności od pogody, może tutaj będziemy, czy w Szczyrku, może za granicę trzeba będzie pojechać, więc tego nie przewidzimy. Jedno jest pewne, że yy, od grudnia zaczynają się starty w Pucharze Świata, w Pucharze Kontynentalnym, no i tam trzeba dobrze skakać, żeby się załapać. Ja nie mogę sobie założyć, że będę tu i tu, bo to wszystko zależy od mojej formy. Chciałbym, żeby moje skoki były na tyle dobre, żeby załapać na jakiś kontynental. W lecie się nie udało, może w zimie. W styczniu mamy uniwersjadę. Jestem studentem, więc moim takim celem jest pojechać na tę uniwersjadę. Mam nadzieję, że się uda i że tam będziemy walczyć i w drużynie indywidualnie. Więc to jest taki cel, który sobie zakładam, żeby uniwersjadę pojechać i tam dobrze wypaść. A co więcej się uda, żeby jakiś kontynental, nie wiem, F I S Cup, to by było fajnie, żeby powalczyć. Zawsze może być gorzej, zawsze może być lepiej, taka jest prawda, bo w Wiśle wygrałem, później był Puchar Solidarności, siódme miejsce, tak, nie do końca byłem zadowolony. Dzisiaj tak podchodziłem trochę sceptycznie do tych zawodów, bo nie skakało mi się dobrze i, no i chyba byłem siódmy, więc to takie miejsce, no, które mogę przetawić, a wiadomo, że chciałoby się być wyżej. Fajnie, że w generalce udało się wygrać, bo każdy taki puchar, no, to powoduje uśmiech na twarzy i, i takie dalszą motywację, więc no, mogło być lepiej. Sezon ogólnie no, to taki przeciętny, no, nie było jakiegoś szału. Mistrzostwa Polski, które były na początku, tak też nie najlepiej wypadły. Zobaczymy, co teraz będzie w sobotę. Bardzo ciężkie zawody na skoczni, której nie lubię w Szczyrku, to jest mała skocznia. Ja wolę większe obiekty. No, będzie cała jakby czołówka Pucharu Świata, no bo zakładamy, że Kamil, Piotrek, Maciek, no to już są zawodnicy z czołówki, więc no będzie z kim walczyć, zobaczymy.